Jesteśmy tuż po gali K S W siedemdziesiąt siedem. Z nami jest Artur Szpilka. Witam cię, Artur, serdecznie.
Witam serdecznie.
Artur, Mamed Khalidov wygrywa z Mariuszem Pudzianowskim, to w takim stylu, którego żaden pewnie z nas się nie spodziewał.
To jest właśnie Mamed Khalidov. Nigdy nie wiadomo, co tam się wydarzy. To, że będzie obalał i to tak z taką łatwością, tego to ja się nie spodziewałem, nie? <laughs> Także wyszedł na początku w odwrotnej pozycji w Majkuta, chodził, mówię, dobra, będzie fajnie, czuł sobie dystans, będzie czekał na kontrę, gdzieś tam obrotowe kopnięcie, próba zaskoczenia, a potem obalenia i to z taką łatwością, z taką masakra, jest kotem.
No właśnie. Ty walczyłeś wiele lat w wadze ciężkiej, wiesz jak, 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 jak to są duże chłopy, jak ciężko było Mamedowi coś takiego zrobić, a on to właśnie zrobił, tak jak powiedziałeś, z lekkością.
Z lekkością, lata doświadczenia, psychika, mentalność mistrza.
Rozmawialiśmy prywatnie przed walką, nie chciałeś mówić o tym oficjalnie, ale trzymałeś kciuki za, za Mameda. Cieszysz się z tego?
Nie, ja mówiłem oficjalnie, tylko po prostu oficjalnie i na Instagramie trzymałem kciuki dlatego, bo jest to sportowiec krwi i kości sportów walki. Mariusz tak samo jest wielkim zawodnikiem, tym bardziej, że się przekwalifikował. No ale wiadomo, że byłem, kciuki miałem za typowego sportowca sportów walki, jakim jest Mamed, na którym ja się wychowałem, Mamedzie, na Michale Materle, to przez nich właśnie wiem, co to jest K S W.
To na koniec pytanie o ciebie. Wiemy, że, że kontuzja, miałeś operację. Kiedy możemy się ciebie tak realnie spodziewać na spokojnie?
Ja myślę, że to będzie maj, czerwiec. No, ponieważ no, wcześniej sobie nie wyobrażam, ja trzy cztery miesiące będę musiał wrócić a, do pełnej sprawności, czyli to by był luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, to akurat mógłbym się przygotować.
Organizatorzy was fajnie posadzili, bo siedziałeś koło Arka Wrzoska, a rozumiem, że tobie ta walka cały czas po głowie chodzi.
Tak, ale tak jak mówię, wszystko zobaczymy, co to się będzie działo, bo ja na przykład, jeżeli miałaby być gala i miałbym zawalczyć na Narodowym, to nie chciałbym walczyć z Arkiem u niego w mieście, chociaż ja nie jestem żadnym kibicem, ale wiesz, po co, tym bardziej on te pewnie nie chciałby walczyć w Krakowie i tak, i tak by to gdzieś... Więc jeżeli mielibyśmy walczyć, to na jakimś neutralnym terenie, tak jak to miało być Szczecin, chociaż Szczecin też, a, głównie Arek, no bo to wiadomo, Pogoń, Legia, chociaż ja nie jestem kibicem, ale mówię gdzieś tak, bo już dzwoni stara, ale, ale tak jak właśnie mówisz, że fajnie by było, jeżeli nie z nim, to z kimś innym, a potem z Arkiem na tej zasadzie.
A jakby się pojawił pomysł znowu walki z Mariuszem Pudzianowskim?
Oczywiście, że tak.
Dziękuję bardzo, życzymy zdrowia i czekamy.
Dziękuję, pozdrawiam.